Siemanko, dzisiaj gramy w Minecrafta, bo on się spodobał, więc musimy pospać. Ale no, śpimy, śpimy, śpi, śpimy, śpi, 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 śpimy. Ej. Nowy dzień, nowa przygoda i nowe spanie. A może jednak w lawę jeszcze pójdziemy. Albo w magmie się spalimy. Możemy się w magmie jednak spalić. Co mamy? Z... Nie, ale przecież no, to nie gram. Jezus Maria. Co nie potrzebuję, bo ja na przykład nie gram. Dzisiaj zrobimy zoo i będzie kilka takich części. Dzisiaj będziemy robić zoo. Muszę. Będziemy robić zoo. Może jakieś te przećwiczę granie na... na... Woda w tej górze. Trzeba jakąś górę, żeby zrobić. Potrzebuję jakiejś czystej powierzchni. Będę pływać pod wodą w oceanie. Ja tonę. A, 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 ja, a, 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 a. Dobra, budujemy. Co my tu będziemy czekać? Beton, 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 beton. Jakiś, nie wiem, szary beton. Zrobimy taki szary beton, szary. Szary stwórca kolorów, stwórca kolorów, stwórca kolorów. A, stwórca Minecrafta. Jak buduję, to zadam wam pytanie o Minecrafcie. Czy ktoś wie, kto wymyślił Minecraft? Ja wiem. Jest taki pan, który się nazywa Noc. Naprawdę jest taki pan. Jest taki pan, jest taki... No. Dziwne on ma imię, co nie? Noc. To jest dziwne imię, ale on się tak nazywa. A to... Wiecie, skąd ja to wiem? Bo oglądałam takiego youtubera, który właśnie powiedział. Nie będę robił coś innego dzisiaj robimy. Robimy może świński mur.
A to jest mój domek. Dobra. Zrobimy dzisiaj taki domek. Taki domek, gdzie będzie farma. I... Nie! Ja upadłem. Upadłem. I powiem wam bardzo przykrą, bardzo przykrą nowość. Nie mogę nagrywać Robloxa, bo on po prostu jak, jak ja go włączam na komputerze i chcę go nagrywać, to po prostu, to po prostu jest czarny ekran. No, więc nie mogę nagrywać Robloxa. Wtedy będziecie nie, bo wtedy nie będziecie widzieć. No gdzieś taki, to będzie domek takiej baby, starej takiej babci. Czemu, czemu mnie to słońce Jezus razi? Słońce mi... Ała! Włączę sobie. Dobra. Włączę sobie jeden mój odcineczek, tylko bez dźwięku. O, dobra. No co ty mi, no co ty mi w, w odcinek wchodzisz? Nie będziesz grał w Minecrafta, bo mi tam dom baby zepsujesz. Nie będziesz, nawet nie proś, żebyś była youtuberem. Sama sobie załóż kanał. I wstawiaj ten odcinek. Dobra, budujemy. Co dzisiaj zrobić? Taki szybki odcinek. Szybko budować, chcę się nauczyć, żeby nie zajmować za dużo czasu. Budujemy, budujemy. Dzisiaj będziemy. Ma! A to Pufek. Mój pies. Kto nie wie, kto to Pufek, to jest mój pies, jak coś.
Patrzę na ciebie cały czas. To ja do pówka, jak coś mówiłem. Nie do was, tylko do pówka. Bo za pówkiem to trzeba patrzeć każdą sekundę. On może wszystko, co chce zrobić. Może wszystko, co chce, co chcesz zrobić. Od kiedyś mi zrobił kupę na dywan. Żartenie. No siku na dywan mi zrobił, ale nie już kupę. Kupę to za bardzo nie to. Tu będzie wejście tylko domku baby starej, która ma tu krowy świńskie. Nie, tu będzie dla krowy świniów taki domek. Taki domek na krowy i świnie też. To musi być pod, pod jeden tak. Się o tak, zobaczcie. A no! Dobra, budujemy. Dobra. Powiem wam, kto tu będzie. Tu będą krowy, świnie, owce, barany, krowy, świńska. Nie mogą być. Skąd my będziemy mięso brali? Dobra. Budujemy to. Krowy, świnie czekają już na nas. Co to? No nie ma być. Tak, co to? Rzadki. Rzadkie. Dobra, teraz tak. No wyjdę ze stronę. Nie w tą, o, właśnie w tą. W przód, przód i tył. Przód, przód i tył, przód, przód i tył, przód. Co to ma być, jest nie? Przód, przód i tył. O tak. Nie tak, o tak. Jezu, bloki mi spadły. Znaczy drabinki mi spadły. Nie wiem, jak to się nazywa. Schody mi spadły. Schody mi spadły, no. Schody mi spadły.
Dobra, budujemy. Nie zajmujemy za dużo czasu tym, tymi gadunkami. Tymi gadunkami budujemy. Budu, budu. Tak, budu, budu, budu. No nie, żeż tak jest. Już oczy bolą tego komputera. Co tak często nagrywam? Będę nie, nie ud... Chciałam wam coś powiedzieć. Nie uda mi się nagrać w poniedziałek, bo wtedy idę do szkoły dzieci. Ja też idę do szkoły i wracam o, o szóstej rano dopiero. Żartuję, nie o szóstej rano. O szóstej w nocy. Żartuję, nie o szóstej w nocy. O szóstej w nocy to nawet krowy i świńska śpią. Znów ta wkurzająca piosenka. Gra. Ja ci zaraz te schody! Wiesz, gdzie postawię? Ciasteczko jedno? No, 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 no. Ja wiem, czy słyszycie tą piosenkę. Chyba słyszycie. No. Jakby miałam komentarze, to by było niedobrze, bo mogliby mi pisać nieładne słowa. E, no ja ci zaraz to ciasteczko, wiesz, gdzie wsadzę? Ja ci... Do schody zaraz... Nie musimy pospać, po krowy idą. Zombiaki też, i świni też, i owce też, i kozy. No dawaj, że spisz! To pan świnia do nas przyszedł na wesoły poranek. No Jezus! Ostatni bloczek. Ostatni rzecz bloczek. Ostatni drabinka. Ostatni schodek. No, ostatni schodek. No! Dawaj, ja ci to ciasteczko, wiesz, gdzie wsadzę? Gdzie tu to ja ci wsadzę. Nie ciasteczko, tylko youtuberstwo. Ale mi się podoba nawet nagrywać. Bo, be, bo mi będą już płacić zaraz niedługo pieniędzy, nie za. Ja bym bardzo chciałam zaraz, ale mi nie będę płacić. Będzie taki wszystko drewniany. Jest taki styl. Kto tam już przyszedł? Pan Dykobras przyszedł. Nie, pan, pan, pan Dykobras przyszedł.
Nie, nie pan Dykobraz, bo nie... Czy tu jest? Myślałam sobie pana Dykobraza. Nie, to jest pan Dygo Ob... Ty, Tygroobla. O, tygo... Try, tygroobraz. Tak, tygroobraz. Jezu. Pa, hopa, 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 pa, hopa, pa, pa, hopa. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, baba, yaba. Kobi, dubi, dubi, pum, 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 pum. Chipi, chipi, chapa, chapa, lubi, lubi. Laba, laba, machi, komi, dumi, dumi, pum. Kimista, hamino, pa, mi casa. Inyeyo mama, velo umama, fornicare constellante. Będzie ciepło, zimno, chłodno, deszcz, gorące. Idziesz mi do głupsk, śmieci, śmieci, cześć, skrzynka, cześć, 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 cześć. Choncho no malakama, apate, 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 a, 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 krzyfek, krzyfek, kiniol, a, a niki bin. Dobra. Mama! O, teraz wszystko dobrze. Bo tu coś mi... Znaczy, nie, obrazki. Nie, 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 nie. Spróbujemy zrobić portal. Portal spróbujemy do Eterkus. Nie wiem, do endu, no do endu. Tak, zróbmy. Spróbujemy zrobić portal do endu. Trzy, nie. Odejdę tak, żeby pewno tam nie wskoczyć. Hopa. Pa. I ostatnie. Czyli... Tylko żeby tam nie wskoczyć, bo ja nie chcę tam wskakiwać. Trzy tu jest. Tam jest gdzieś. Ja chcę sama stworzyć. No gdzie? Ja chcę sama stworzyć. Gdzieś tam upadło. O, tu jest. O, tu jest gdzieś. Nie.
Wylatuje. Mi się to nie podoba. Wylatuje. Mi się nie udało to zrobić. Teraz krowy i świnie tu zasadzimy. Krowy, nie. Pierw świńską świnię. No i można. A co, krów tu nie mamy? A krowy tu nie mamy? Czy co, krowy tu nie mamy? Świnie to mamy, ale... Nie, niech będzie grzybowa krowa, no niech będzie grzybowa. Grzybowa krowa niech będzie. Dobra. Trzy świni i trzy grzybowych. Trzy grzybowych. Portal do endu. E no! Dobra, trzy, jeszcze dwie świni, bo trzy nam... Bo dwie nam ściekło. Dobra, na tym się kończy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Dzisiaj zbudowaliśmy taki, taki, taki domek na świn i krów. Zaraz jeszcze coś zrobimy takiego... Taki... Opa, opa. O tak, żeby nawet nie wyszli. Jeszcze zrobimy taki ładny design, że tu po bokach zrobimy takie schody. No, o takie, bo to jest taki ładny design. Taki ładny design. Krowo, chodzisz po ładnym designu. Dobra, już. Nie tak, rzesz. Człowieku, ty... Czy ziomu jeden? Jak mi wpadniesz do dziury? Nie tak? Nie. Świnio! Świńsko! O, idź! No idźcie! O, taki ładny design, nie wiem. Jeszcze na środku postawię. Hopa. Postawię na środku jeszcze. No. O taki. Jeszcze. O taki.
O, pieczkę tu postawię. No, pieczkę. Jak nazwać pieczkę, bo nie wiem. Piekło go będę nazywać. To postawimy piekło. No i na dzisiaj kończę odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał, że chętnie go obejrzycie. I kolejny odcinek będzie we wtorek. Obiecam, że we wtorek. I powiem o czym. O Minecrafcie. No i tu zrobimy ulepszenie, żeby nie było takie, że creeper mógł być, wybuchnąć. Papa wszystkim.